Czas na kolejne spotkania z awanturą o kasę. Tak jest! Dramatyczne licytacje, zaskakujące zwroty akcji, wielkie wygrane, dwa samochody osobowe i spektakularne porażki.
Awantura o kasę. Nowa edycja. Dzisiaj i jutro o siedemnastej trzydzieści w Polsacie. Soboty spędzamy z kabaretem.
Panie, naprawdę, jak, jak moja stara ma okres, to mnie normalnie krew zalewa.
Na rozgrzewkę kabaret Neonówka. Tradycje polskie.
Dawnośmy się nie widzieli. Co tam u ciebie w ogóle? Wszystko dobrze? Jak tam po wyborach?
Dzisiaj o dwudziestej w Polsacie, a w kolejną sobotę kabaret na żywo. Chyba Czesław.
Najlepsza tancerka dzisiejszego balu z okazji dziesięciolecia mojego panowania otrzyma wspaniałą nagrodę.
Dziesięć dygnięć, dziesięć kroków, dziesięć podskoków i dziesięć piruetów.
Brawo, brawo!
Ludzie Ryblika nie muszą wykonywać skomplikowanych piruetów. Mogą wygrywać z okazji jego dziesiątych urodzin. Rejestrują się w Blikomanii, płacą blikiem, grają o roczne pensje i mogą tańczyć, jak im się podoba.
Myślisz, że jestem zwykłą kostką czekolady. A ja jestem kostką gorzkiej czekolady Wedel. Tak intensywną przyjemność daje gorzka czekolada Wedel. A jeśli masz ochotę na jeszcze więcej czekolady, spróbuj czekolady nadzianej czekoladowym nadzieniem. Nadziana Wedel z przyjemnością.
Gdy domknęłaś wszystkie obowiązki, możesz powiedzieć sobie: czas na Hebe. Zrób sobie prezent na Dzień Kobiet. Kup kosmetyki do pielęgnacji twarzy. Teraz aż do pięćdziesiąt procent taniej. Sprawdź w sklepach i na hebe kropka p l.
Mamo, na liście mieliśmy jedną rzecz. Zakup wiertarki. Gwarantuję, że ojciec zaraz się ulotni. No patrz, już go zgubiliśmy. Kurczę, nie wierzę. Dwoje dorosłych, a nawet nie potrafią skupić się na... Myjka wysokociśnieniowa! Musimy ją mieć. Chwila, moment. Co my tu właściwie mieliśmy kupić?
Żeby kupić instrumenty, trzeba lat.
Chyba że się gra.
Polot to pomaga w mniejszych i większych planach.
Wracaj do bębna! Masz plan? W kumulacji Lotto osiem milionów złotych.
Teraz w Agacie promocja. dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Na przykład mnóstwo stołów do trzydziestu procent taniej oraz mnóstwo krzeseł też do trzydziestu procent taniej. A meble kuchenne Kubik dokładnie dwadzieścia procent taniej.
Jak to z nami jest, że staliśmy się mistrzami w tworzeniu barier? Cały rok czekamy, aby być razem, a potem jesteśmy osobno. Mówimy, że miłość jest najważniejsza, a odmawiamy jej niektórym. Wymyśliliśmy najlepsze jedzenie do dzielenia się, ale jemy je w samotności. A może zostańmy mistrzami w burzeniu barier? Pokażmy, że cieszymy się na czyjś widok. Skoro tak bardzo tęskniliśmy, to nie chowajmy radości. Zamiast zamykać się w sobie, napiszmy pierwsi po kłótni. W końcu zobaczmy siebie takimi, jacy jesteśmy. Bo co nas powstrzymuje? Przecież nie technologia. Bądźmy mistrzami w burzeniu barier. Dołączasz?
R T V Euro A G D. Karnawał rabatów. Dodatkowo zyskaj kod na kolejne zakupy. pięćdziesiąt złotych za każde wydane pięćset. Tylko do środy. Pralka Samsung dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zmywarka Beko tysiąc pięćset czterdzieści dziewięć. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Czy to Cezar Natural Goodness? Za jakież to zasługi? Hmm? W sumie przesiedziałem pięćdziesiąt siedem odcinków z rzędu. I dorabiam jako trener personalny.
I nie zapominajmy o występach gościnnych. Wspaniałe jedzenie dla wspaniałych przyjaciół. Cezar, poczuj wspólną radość.
Jak codzienne wyzwania albo przyjemności, to z gwarancją najniższej ceny. Na Allegro masz ponad milion produktów z gwarancją najniższej ceny wśród popularnych sklepów internetowych. Jak tak, to Allegro.
Gdy jelita wysyłają ci S O S, nie zagłuszaj ich. To może być sygnał, że potrzebują odżywienia. Ja swoim pacjentom polecam Debutir Forte. Zobacz.
Debutir Forte to innowacyjny maślan sodu, który uwalnia się na całej długości przewodu pokarmowego, z przewagą w jelicie grubym, czyli tam, gdzie jest najbardziej potrzebny.
Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Chroń swojego psa przed pchłami i kleszczami przez pełen miesiąc ze smaczną tabletką do rozgryzania i żucia Front Pro, którą twój pies pokocha. Front Pro, ponieważ nic nie powinno stać między wami. Szukaj w sklepach zoologicznych i internetowych oraz w gabinetach weterynaryjnych.
Jak często szukasz przestrzeni, żeby zebrać myśli, żeby spędzać czas z innymi, żeby odpocząć?
Odkryj nową przestrzeń dzięki zmywarce Whirlpool Maxi Space z powiększonym wnętrzem, największym trzecim koszem oraz technologią szósty zmysł. Zmywarka Whirlpool Maxi Space. Więcej przestrzeni każdego dnia.
Dołącz do klubu Winiary, w którym możesz wygrywać i pomagać. Kupuj produkty Winiary, rejestruj dowody zakupu i odbieraj losy. Każdy z nich to szansa na nagrody w loterii. Co miesiąc i od razu. Już dziś wejdź na klub winiary kropka p l.
Jak zima, to skoki. Jak skoki, to punkty za styl. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na zimę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.
Jutro w Halo tu Polsat. Wielkie odliczanie do Tańca z Gwiazdami. Z Agnieszką Kaczorowską spędzimy rodzinny poranek, a na wielki finał tuż przed rozdaniem Oscarów przeniesiemy się do Los Angeles. Halo tu Polsat to jest poranek.
Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami. Nowa edycja. Jutro o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie.